Cześć wszystkim, z tej strony Elf TV. Gramy sobie w Finn and Bones Adventure Time, czyli pora na przygodę. Damy sobie tutaj nowa gra, New Game, albo zrobimy nową grę. Ja już tutaj robiłem jeden odcinek z tego. Niestety on nie ten. Tam były problemy z myszką, nie działała. I to się zakończył się tamten odcinek. No tak. O, teraz też mi się zacina. No właśnie ta myszka mi się tutaj tak zacina. I trzeba ją tak... O. Teraz działa. Zacina się bez przerwy. I przez to mi się odcinek zakończył, bo tu było, no, było tam zniknęło. Dobra, tu chodzi o to, że oni są bardzo, są na takich pustkowiach, są bardzo spragnieni. Dobra. Czekajcie, ta myszka. Ja z nią tu nie wytrzymam. Dobra. Tu Jake to pije. To jest Finn jakby co. A Jake jest tu. Dobra, my musimy uratować Jake'a. O to tutaj chodzi. Ten miecz tutaj trzeba włożyć. Mamy tutaj życie, atak, obronę i szczęście. Okej. Możemy tutaj kliknąć, to wtedy dostaniemy podpowiedź. Dobra. Mamy tutaj... Dobra. I mamy tutaj pierwszy poziom, level 1. O, i teraz musimy dać tą miksturę życia. O, no i wygramy. Dobra, mamy tutaj rzeczy. Dobra, trzeba coś połączyć. Możemy tą miksturę tą z czymś połączyć. Albo z tarczą, albo z pierścieniem. Może z tarczą. No, z tarczą. Dajmy, że z tarczą.
Czekajcie, no, myszka. Dobra. Ta myszka to... Nie wiem. Dobra, dajemy miks. O, i mamy taką tarczę. Tutaj ją damy. A pierścień tu. Okej. I idziemy. Idziemy na drugi poziom. Kolejny level. Ja na tamtym odcinku do trzeciego doszedłem. Więc tam niewiele zrobiłem. Odcinek szybko zakończył. O, i mamy tutaj mikstury. Dobra. To może połączmy z tarczą. Dobra. To ma atak może z mieczem. A na szczęście z tym. Teraz gram trochę inaczej niż ostatnio, bo ostatnio zrobiłam z tych wszystkich mikstur jedną dużą taką i połączyłam wszystko z pierścieniem. O, i tutaj trzeci poziom. Ten zrobiłem i... Dobra. O, patrzcie, jak on nam mało zadał, tylko jeden. Nie wiem, tutaj... O, 0. Teraz lepiej to idzie, wcześniej gorzej. Czyli z tą tarczą to jednak było lepsze wyjście. I mamy lepszą obronę. Patrzcie. O, i właśnie na tym momencie odcinek się zakończył. Możemy tutaj coś połączyć, na przykład pierścień z tym. Nie wiem, co z tego wyjdzie, będę jakieś, ale nie próbujmy tak. To tutaj. Może to połączymy z mieczem ten ogień. Tak, z mieczem ja bym to połączył. Co będzie? O, jaki ognisty. No. Dobra, taki ognisty miecz. Finn Fire Sword. Dobrze. Dobra. Idźmy dalej. Tego poziomu już nie robiłem. Mamy jeszcze miksturę, jakby coś tutaj się działo, to możemy tak.
O, i teraz zablokowało to tarcza. O! O, patrzcie, elemental bonus dostajemy, jak zaatakujemy. To był dobry ruch, żeby to łączyć z tym. Łączyć z mieczem, a nie z tarczą. Jakbyśmy miał, to on by pewnie dostawał elemental bonus, jeżeli my byśmy tutaj połączyli z tarczą. Dobra, i mamy tutaj jakieś mikstury. Możemy tutaj dwie życia. To jakby to połączyć? Albo możemy zrobić jedną wielką, taką dużą miksturę. Nie, wyrzucać nie będziemy. I potem, no nie, jedną wielką może nie będziemy. I połączyć na przykład, nie wiem, z jednym pierścieniem może. No, może tak zrobimy. Zrobimy jedną wielką. Już też nie jestem pewien, czy to jest dobre wyjście. Może dajmy życia. O, tak to zróbmy. To do pierścienia. To też. Aha, tylko patrzcie, teraz się szczęście z tego usunęło. A, to nie mogą być dwie rzeczy. Kurczę. To źle zrobiłem. No dobra. Dajemy... Czemu level 2? Dajmy... Nie level 2. 5. O! Albo robimy jakiś poziom z gwiazdką. Tutaj taki dodatkowy. Albo idziemy piąty. No i spróbujmy to z gwiazdką zrobić. O, tutaj będzie ciężko. Dużo tych szkieletów. To przydałyby się te mikstury teraz. Źle zrobiłem, że je tak wykorzystałem. Łącząc, nic tutaj nie zostawiłem. No. Ale nie, nie ma szans tutaj, żeby ja... Nie, nie ma szans. O, no, ale nie, oni nas i tak pokonają. No właśnie, ale przynajmniej dostaliśmy jakiś exp. To zrobimy poziom piąty, a do tego z gwiazdką wrócimy później. Oj, ten poziom jest dużo prostszy. Może coś dostaniemy w nagrodę wtedy. Będziemy mogli tam ruszyć.
Dobra, o. No i ten spokojnie się nam udał. O, i patrzcie, mamy kolejny pierścień i dwie tutaj mikstury. Jedna ze szczęściem, a druga z obroną. To możemy tutaj tylko, dobra, to tak zrobimy. No, tak zrobimy i tak. O, i mamy teraz dwa te pierścienie. Dobra. I zrobimy poziom szósty. Ten z gwiazdką zostawimy na później. Bo oczywiście też będziemy robić, bo chcę tą grę na 100%. Tutaj. Na 100% mieć zrobioną. O. Tutaj a level drugi to było, że Finn ma level drugi. A nie, że my jesteśmy na drugim poziomie. Dobra. O, Elemental Bonus był. Znowu Elemental Bonus. No z tym mieczem to był dobry pomysł. Nie, nie jesteśmy w stanie zrobić tego poziomu. Kurczę. Niedobrze. To wiecie co? Powtórzmy sobie poziom czwarty. Bo tam było dużo tych mikstur, pamiętam. I te mikstury, gdybyśmy mieli je, to byśmy zrobili ten poziom. Bo potem i tak będzie jeszcze drugi, więc te mikstury nie jest takie. No dobra, robimy to i potem weźmiemy mikstury. O, i tu jest ten świetny. No, patrzcie, jak nam ładnie poszło. O, ej, a wcześniej nie dostawaliśmy. O, to mówię, żeby to zrobić z tarczą. Okej. Ej, no to możemy... No bo mamy lodową tarczę. Wcześniej mikstura to była. To dobrze nawet zrobiliśmy. Idziemy do szóstego. Bardzo dobrze zrobiliśmy. Tutaj możemy chyba. Tylko że nie mamy mikstury życia. Ej, no. Możemy... O, miksturę szczęścia użyć. O nie. O nie, teraz mi się ucieka. O, szybko używamy mikstury szczęścia. No nie wiem, jak się... O, teraz obrona idzie. Teraz idziemy, o, i może teraz się to uda. Tylko, że i tak tak naprawdę, ale mamy lodową tarczę.
To on ma mniej obrażeń wtedy. Albo to dzięki tej miksturze. O nie, i tak nam się nie udało. Kurczę. No. To powtórzymy sobie piątkę w takim razie. Dobra. I idziemy po tego Jake'a. Czyli to jest tutaj ten Jake to właściwie śmiesznie wygląda. O, i teraz ten lodowy będzie. Nie no, ten poziom przechodzimy, zobaczcie. Potrzebowalibyśmy mikstury życia. Nie wiem, czy my tutaj ją dostaniemy. Nie, nie ma mikstury życia. I mamy kolejny pierścień. I jak to teraz połączyć? Bo możemy wsadzić ten pierścień na przykład do miecza. No, więc moglibyśmy tak, że na przykład do miecza wsadzimy ten pierścień. Ile on ma? Aha, on ma atak. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł nawet, żeby go do miecza. Wiecie co, może do tego. Połączymy dwa pierścienie. Połączymy dwa pierścienie. O, życie i atak. Tutaj szczęścia już nie ma. Ale no, cóż. I te mikstury, nie wiem, zostawiamy je sobie, czy wsadzamy do czegoś. Może tam ze szczęściem. Włożymy do miecza. No, albo do tarczy mogliby. No, ale to już. Dobra, i teraz zrobimy wszystko. Przecież i tak tak zrobiliśmy. Nie, to i tak pewnie nie przejdziemy tego. Patrzcie, a teraz nam nic nie jest na razie. Zaraz aktywuję tutaj tą miksturę ataku. O, jeszcze mniej. Nie, tak tego chyba nie uda się zrobić. Jeju, to jest trudne. Dobra, to jest bardzo trudne, widzowie.
No to powtórzymy sobie piąty albo czwarty. Piąty powtórzymy. I musimy teraz coś tu wykombinować. I musimy zdobyć chyba miksturę życia, tak mi się wydaje. I wtedy może się uda zrobić ten szósty. Te poziomy są coraz... Chociaż na tych miksturach to potem po prostu widzimy biegi i wiecie. Potem te poziomy są coraz trudniejsze. Zobaczymy. Dobra, kolejny pierścień, no. Nie o to chodziło. To damy sobie o tak. To zrobimy tak. O, mamy miksturę życia i miksturę szczęścia. Może połączymy je razem. Nie wiem, czy to wystarczy na szósty poziom. Ale no, może się uda. Dobra. No. Tylko nie uda się tego chyba zrobić. Dobra, teraz bierzemy miksturę. O! O, udało się! I teraz mamy ten lód kolejny. Możemy to... Połączmy tą tarczę do tego lodu. Słuchajcie, lód do tarczy. Szczęście, gdzie by dać szczęście? A tak by się dało do tarczy? Chyba nie. Bo tarcza nie atakuje, nie? To jak ona może mieć właściwości ataku? Wiecie co, no chyba tak. Tak to chyba zrobimy. Bo jak tarcza może mieć właściwości ataku? Nie! Powtarzany poziom to nie. Tak. Siódmy, tylko nie wiem, czy się... Dobra. Dobra, widzowie. Siódmy to już... Nie wiem, czy to się uda zrobić. No. Przecież jakoś sobie radzimy. No, jakoś sobie radzimy. O, i teraz mamy tutaj, o, takie przepisy. No, Dobra. O, no to sobie poradzimy nawet. Dobra, poradziliśmy sobie. Ale ja już kończę ten odcinek, pa.